Chińczycy to przeszło 1/5 ludzkości, a chiński to drugi najczęściej używany język świata. Jesteś tutaj, bo pewnie chcesz nauczyć przedstawiać się po chińsku w 2 minuty. Jest to do zrobienia, ale koniecznie oglądaj ten film do końca. Cześć, ni hao, mam na imię Basia, jestem magistrem sinologii, studiowałam na UJ i w Szanghaju. Zrobimy tak. Ja przekażę Ci wiedzę o tym, jak przedstawiać się po chińsku w najbardziej skondensowany sposób, a Ty zasubskrybuj mój kanał, daj lajka temu filmikowi, zostaw komentarz i udostępnij ten filmik dalej, tak żeby więcej osób dowiedziało się o moim kanale. No to co? Lecimy! 你叫什么名字？我叫巴夏。我叫巴夏。你姓什么？我姓王。我姓王。我姓 Binek Fenton. 你呢？你叫什么名字？你姓什么？Jeśli podoba Ci się mój sposób przekazywania wiedzy i chcesz dalej uczyć się chińskiego ze mną, to koniecznie sprawdź opis filmu, gdzie znajdziesz ofertę moich kursów i webinarów. Mam dla Ciebie też niespodziankę. W opisie filmu znajdziesz link, pod którym możesz bezpłatnie pobrać listę wyrażeń, o których wspominałam w dzisiejszym filmie. Trzymam za Ciebie mocno, mocno, mocno kciuki. Do zobaczenia w następnym filmie tu na kanale. Pamiętaj o subskrypcji. 再见!